Rozbieramy kopaczkę do ziemniaków niemiecką Schmotzera. Jest to kopaczka prawdopodobnie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Ogólnie jestem zaskoczony bardzo, bardzo pancerną konstrukcją. Jest naprawdę, proszę zobaczyć, koło zębate. No praktycznie jak w sześćdziesiątce w zwolnicy. No może bez tych wybrań. Jest jakiś numer fabryczny. tysiąc sześćset czterdzieści cztery. Jest to schmotzer A R jeden. Stanie. Ogólnie kopaczka jak była przywieziona, to wykopała swoje.
Od razu poszła w ruch.
Od razu poszła w ruch, dokładnie. Nie miała przestojów. Była wytestowana, no ale piękne, pięknej jakości odlewy żeliwne. To wszystko jest do umycia, to jest żadna strata, to się wszystko wymyje. Wałeczek jest jeszcze zdrowy. Tu ma lekkie przetarcie w tym miejscu. No ale słuchajcie, to jest kopaczka do ziemniaków, która ma
Starsza od ciebie.
pięćdziesiąt lat, bez mała. Tak, tak liczę, że ma pięćdziesiąt lat. Już widać, że chyba olej jeszcze oryginalny. Niemiecki.
O, teraz fajnie widać.
O, taka troszkę
Galaretka.
<laughs> emulsja. No, zastanawiam się, czy na korku jest magnes. Najlepszy, najlepszy taki smaczek tej, tej maszyny jest to, że uszczelki wykonane są z skóry. I tu zarówno w korku spustowym, jak i w korku do nalewania uszczelki były wykonane ze skóry. Pytanie, chcę go tak wyciągnąć, żeby on się nie uszkodził, żebym miał... O, to ładnie idzie. O, uda się nam to odzyskać ładnie. Zrobimy go z oryginału. O, ładnie. Co tu mamy? Dobra, mamy go odzyskany.
Jakby ktoś w przyszłości chciał rozbierać schmotzera, taka porada, długo się zastanawiam, jak to zrobić. Okazuje się, że to bardzo proste. Tu jest akurat część tej e, wirującej głowicy, która nam rozgarnia rzędy. Wystarczy odkręcić cztery śruby po obwodzie. Wygląda to zupełnie jak piasta samochodowa. Po odkręceniu tych śrub wszystko pięknie schodzi. Da się wszystko rozebrać. Pyk. I mamy całość rozebraną.
Jeżeli film Ci się podobał, daj suba, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz. Chętnie na niego odpowiem.